Hej, witam Was w kolejnym odcinku. E, a dzisiaj e, sobie taki inny odcinek nagramy. E, będzie to... O, wytłumaczę Wam tutaj, o co chodzi. Mamy tutaj... To jest miejsce, kiedy tam kiedyś nagrywałem. Był tutaj na przykład był test P tysiąc, był test... No... I tutaj były taka... Została przeprowadzona taka rewolucja, że korzenie zostały koparką wyrywane i, i mamy ładnie odkrytą ziemię. Także dzisiaj sobie podpalamy trochę tak w tej ziemi. Zrobimy takie amerykańskie efekty wybuchów w ziemi. Przynajmniej się postaram. A co w dzisiejszym odcinku będą za petardy, to Wam już pokazuję. To nie są lody, to są petardy. O. E, Mamy takie. Tutaj na koniec mam na systemie Explodera pięć, którego sobie na koniec odpalimy. Czekajcie, kurna, nie wziąłem pilocika. Dobra, to zrobię potem cięcie. Eee, rakietka J R zero pięć będzie pierwszą rzeczą, jaką sobie odpalimy. Oczywiście w ziemi. Wszystko w ziemi. A tutaj zobaczcie, jest. Będę mówił, co, co leci. Co leci. Także bez, bez przedłużania lecimy. Yy, jeszcze pikolaki. <clears throat> Lecimy tutaj, może w tym miejscu na początku właśnie. O, tu jest taka ziemia dość, dość miękka, grząska. Także na początek sobie tutaj włożymy o, rakietkę. Tylko ląd muszę, kurwa, o dobra. Hop. I odpalamy. No, dziury to nie zrobiło, ale przynajmniej całkiem ładnie pisło. <laughs> Całkiem ładnie pisło. I coś takiego nam zostaje i, no i, i patyczek. Dobra. E, to sobie odpalimy teraz pikolaka. Tego Piccolo Jorga. E, dobra. O, tutaj, opa. No. Ok, jest. No, całkiem, całkiem. Już pikolak zrobił w miarę fajny rozprysk. No, ja jeszcze tam wam dorzucę może jakiś wybuch w slow motion. jeden, dwa na koniec. Eee, ok, to teraz sobie polecimy z czymś mocniejszym. Myślę, że myślę, że na przykład J C zero pięć. Także wkładamy. O, Ma dość długi ląd, co jest ok. Dobra. O, widać. Jeszcze ją przysypę troszeczkę. <laughs> Tak to wyszło. Dobra. E, dalej lecimy z petardką Srebrna Piratka. O, o jest. Srebrna Piratka. Ją sobie też tu włożymy. O. Dobra. Jest. Wow. Ej, ona była mocniejsza od J C zero pięć, na pewno. Jestem przekonany. No widać. Może przysypałem delikatnie mniej, ale no to nie powinno robić takiej, takiej różnicy. No oczywiście nie będę, nie chcę robić tutaj zbytnio <laughs> huku, więc będę te mocniejsze typu Exploder cztery mocniej trochę przykopywał. <laughs> Dlatego teraz lecimy z petardą od Funke. Moją ulubioną <laughs> ostatnio petardą Thundercracker A. Thundercracker A. Ok, wkładamy sobie ją tu. Hops. I odpalamy. <laughs> No już całkiem fajnie to wyszło. E, dobra, lecimy dalej. Teraz Ultra z Liberii. Ultra z Liberii. Może tym razem z tej strony. No to jakaś bryła jest. Hop. <laughs> Wow. Wow. Zobaczcie tą dziurę. Zobaczcie tą dziurę. E, dobra. Teraz lecimy z P tysiąc. Oczywiście z C. Czekajcie, ułożę kamerę inaczej. O. W ten sposób, dobra. Okej.
O kurde, ląd zakopałem. Hu. No teraz było trochę już yy, płyciej. Czekajcie, muszę sobie ekran. Dobra, już sobie przyniosłem pilocik yy, i teraz lecimy z H jeden. Achtung. A może trochę za bardzo przysypałem, <laughs> ale całkiem dobro, całkiem nie najgorzej. No dobra, teraz Dum Boom sto dwadzieścia. Podobnie bym powiedział, podobnie. Chociaż może trochę słabiej go przysypałem. E, petardka Hammer, tak? O, o ile dobrze pamiętam, Hammer od Superpowera. Walimy. Czyżby był nie wypał? Dobra, poczekamy chwilę. Na razie zrobię pauzę. E, Okej. Petardka zgasła tutaj na koniec. Na końcu lądu. No, także ja już tego nie będę odpalał oczywiście. Nie radzę. Okej, no to yy, lecimy teraz może z petardą Dan Danger od Pyromaxa. Ups. Mm, może nie tutaj, bo to jest dużo tych, wiecie co, gród. Jakieś inne miejsce, gdzie będzie ziemia lepsza, wiecie co? Może tutaj. Tutaj będzie ok chyba. W, ty, w tym, w tym o miejscu. O tak, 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 tak. O. Dobra. Tutaj palimy Dangera. Podkopię.
Wow! Kaputan Machen. Dobra. Chcę sobie przynieść petardki. To co teraz wybieracie? Uzi? No dobrze, może być Uzi. Pewnie z piskiem. Hops. Muszę sobie przygotować do przysypania. O, dobra, tu jest, dobra. Uhuhu. Uuu, damn. Mmm, z bucynka. Zobaczcie. Dobra. Dobra, trochę zbyt mocno ją oceniłem. <laughs> Dobra. Super cracker. Super cracker. Super cracker. Dobra. Uhuhu. Uhuhu. Super cracker. Ale szybko wybuchł strasznie. Ale ładnie, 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 ładnie. Już, już, już mi się podobało. Dobra. To może teraz bierzemy sobie C czwóreczkę. Dobra, może być i C czwóreczka. Dobra, przygotuję sobie, wait. Dobra, C czwórka jest gotowa. Także odpalamy ją. Za następnym razem oddalę się z kamerą, bo to naprawdę ładnie wygląda z dalszej odległości. Także polecimy sobie z petardą T P dwa. Zrobimy tak, taki sam myk jak z C czwórką, tylko tutaj ją damy. O! O! Troszeczkę ziemi. Ziemia nit. Nit, nit, nit tam. Jest tam widzieć troszeczkę lądu.
Wow. Aż ja dostaję ziemią po włosach. Po łepetynie. Dobra. Także takie petardki naprawdę fajnie, mocniejsze. Naprawdę fajny to daje efekt w ziemi. To co jeszcze takiego mocniejszego? Palimy sobie może jeszcze te trzy. Mm. Nitratę dwa obecnie poleci. Dobra. Może już też zmienimy już, bo tu się ziemia wytegowała. Strzelała się ziemia. Albo może tutaj od tej strony, tutaj, dobra. To ja usadowię i zaraz się widzimy. Dobra, jest nitracka. Spalamy ją i lecimy. U, śpieszyłem się. Śpieszyłem się. Jeszcze raz. Sorry, że pod słońce. Wow. I powrotem nam odkopało na kolejną petardę, którą będzie P S pięć Shark. To jest z Dextrinem. To jest wersja Dextrin Edition. Dobra. Lecimy. Kameruje się, kameruje się. Nice. Naprawdę nice. Dobra. I ostatni. Exploder cztery. No i jeszcze będzie Exploder pięć, którego się postaram odpalić w zwolnionym tempie, jak mi się uda złapać. Dobra, jest na system. Czekajcie. Te chwila. Dobra, można powiedzieć Exploder cztery na miejscu, także zasypujemy go i lecimy.
Huu. Kozak. Kozak. Dobra. To teraz lecimy z... Może jeszcze dobra. Spalę wam jedną. Nie będę taki Ech, demonik. Trochę bliżej go odpalimy może tutaj. Żeby coś tam pokazał. Może coś tam, żeby to usłyszeć. O, dobra. Już myślałem, że go zgubiłem. Okej. No, rozbieg był mniejszy, ale za to troszeczkę huk e, fajniej wypadł. Dobra, lecimy teraz z ostatnią petardą Exploder pięć.